Rada Miasta Bolesławca przyznała hufcowi Z H P imienia Szarych Szeregów w Bolesławcu tytuł Zasłużony dla miasta Bolesławiec.
To jest takie uhonorowanie tych wielu, wielu lat działalności hufca, który organizuje obozy, który przede wszystkim zajmuje się wychowaniem patriotycznym w oparciu o tradycję Armii Krajowej. Zresztą jesteśmy opiekunami żołnierzy Armii Krajowej, stąd też mam tutaj ten właśnie tę, taką plakietkę Armii Krajowej. I to jest bardzo wielka dla nas forma wyróżnienia.
Jest to jedna z nielicznych instytucji, która tak naprawdę zasługuje, bardzo zasługuje na to, gdyż kształcenie młodzieży, dzieci i to, co się wykonuje, pamięć o, o poległych, pamięć o historii miasta, jak najbardziej wskazał na to, żeby Rada Miasta podjęła taką uchwałę, a dzisiaj nastąpiło uroczyste wręczenie pani komendant tego tytułu, z czego bardzo się cieszymy.
Harcerstwo w Bolesławcu ma głębokie korzenie.
Są takie ważne elementy, które się na to złożyły. Po pierwsze, to jest organizacja, która sama w sobie liczy ponad sto lat. Bolesławiec od niemal pierwszych dni po drugiej wojnie światowej miał swoje harcerstwo. Co prawda nie był to od razu hufiec. Organizacyjnie należeliśmy do Lwówka, ale hufiec właśnie przyjmując później to zaszczytne imię Szarych Szeregów, zaszczytne dlatego, że w tym czasie to był trochę inny jeszcze y, obszar historyczny Polski. Wszyscy przyjmowali jakieś takie bardziej ludowe nazwy, a Szare Szeregi to była organizacja, która walczyła przede wszystkim, y, to byli harcerze przedwojenni, którzy przeszli do konspiracji.
Bolesławieccy harcerze uczestniczą w wielu miejskich uroczystościach czy akcjach charytatywnych, organizują także apele upamiętniające ważne historyczne wydarzenia. Niezmiennie służą pomocą, są zawsze w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie.